75 W. Rzadkość.
Tak to wygląda od kuchni. Gdyby wszystkie produkcje tak wyglądały, mielibyśmy w Polsce drugie Bollywood. Wszyscy ludzie pana Joachima już wkrótce w kinach. Oliwier Janiak, co za co za. Jak widać po scenerii, za 3 tygodnie Boże Narodzenie. Dlatego w dalszej części programu zajmiemy się świętami. A czy ty masz już karpia?
No właśnie, a ty masz już karpia?
Załatwię.
Miałeś załatwić dawno temu.
Kochanie, ja cię bardzo proszę, nie histeryzuj. Ja powiedziałem, że ja go załatwię i on będzie, dobrze?
W ogóle nie można na ciebie liczyć. Powiedz coś bratu, on nawet jeszcze karpia nie załatwił.
Co z młody? Jeszcze nie załatwiłeś karpia? Frajer.
Co ja robię? Dzień dobry, panie Joachimie. Dzień dobry, panie Joachimie. Dzień dobry, panie Joachimie. Mareczek z tej strony. Pan kojarzy?
Cześć. Jak mogę tobie pomóc?
Panie Joachimie, taka sprawa, święta się zbliżają. Nie dałby pan rady zamotać coś na święta?
Ile?
Jednego.
To po jednego tylko dzwonisz?
No, nie chcę robić problemu, tylko potrzebuję jednego. Karpia.
Karpia! Odpada. Mam temat tylko z Kirgistanu. To jest zbyt dziwna rzecz.
Panie Joachimie, takie mogą być, mi takie odpowiadają. Mam po prostu nóż na gardle, panie Joachimie, no.
Mareczku, to jest nie dla ciebie. To jest zbyt poważne.
Panie Joachimie, pan zna moją dziewczynę, prawda? Ona mnie zadusi. Proszę, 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 proszę.
Bądź za godzinę.
No a żarcie? Gdzieś jakieś żarcie? No jak, czyli że nie?
Stary, jakaś szama. Kostka cukru chociaż, no.
Dobrze? Okej. Jasne. Ale to już po świętach, dobrze? Mhm, po świętach. Do widzenia, wesołych świąt.
Piękny grudniowy dzień. O, pierwszy telefon.
No, panie, mi się wydaje, że tych karpi to nie zabijać. Sałaty albo co, a karpiom karpacz.
Święta to jednak święta.
Nie. Nie, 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 nie karpiowi, nie, nie, karpiowi, nie!